Witam! Teraz o tym, co się wydarzyło w Chinach. Gospodarka spowalnia, wzrost PKB ledwo przekroczył 5%, a eksport słabnie. Zwłaszcza przez wojnę hybrydową z USA. Trump grozi cłami nawet do 60%, a Chiny odpowiadają ograniczeniami na minerały i własnymi cłami. Kryzys na rynku nieruchomości trwa. Sprzedaż domów leci na łeb, na szyję, a młodzi w miastach narzekają na brak perspektyw i kulturę pracy 996 morderczą. Xi Jinping stawia na sztuczną inteligencję i zieloną energię, pompując miliardy w chipy i elektrownie. Pytanie tylko, czy to wystarczy, by uniknąć większych protestów? Napisz, co o tym myślisz w komentarzach. Zachęcam również do subskrypcji mojego kanału oraz do udostępniania moich filmików wszędzie, aby było jeszcze więcej. Marcin Marciniak o tym, co ważne, zachęcam do subskrypcji.